To już piąta edycja Kongresu move. W tym roku Kongres move to platforma dyskusji pomiędzy przedstawicielami przemysłu motoryzacyjnego, a rządem polskim, a agencjami rządowymi.
Kongres move dwa tysiące dwadzieścia trzy odbywający się podczas targów Motor Show pokazał, przed jakimi wyzwaniami stoi branża motoryzacyjna, która jest bardzo mocno powiązana z branżą energetyczną w ostatnich latach.
Kongres move jest fascynujący w tym roku, ponieważ rozmawiamy o energii dla przemysłu. Nasz przemysł samochodowy, a także firmy, które są tutaj reprezentowane, bardzo by chciały rozwinąć swoją działalność w Polsce. Do tego potrzebujemy dobrych rozwiązań energetycznych. Energetycy przyszli, rozmawiają z nami, także mamy nadzieję, że będą to bardzo owocne rozmowy.
Branża motoryzacyjna bardzo mocno się zmienia. W najbliższych pięciu lat zmieni się bardziej, aniżeli zmieniła się w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat. Proszę zwrócić uwagę, że ze względu na cyfryzację, na automatyzację jazdy, samochody stają się coraz bezpieczniejsze. A ze względu na elektromobilność, na elektryfikację samochodów pozbawiane są emisji szkodliwych substancji.
Rozmawiamy dzisiaj zatem o tym, czy jesteśmy w stanie technologicznie ten wymóg spełnić, jak dostarczyć prąd do fabryk samochodów, aby on był czysty, tani, przewidywalny i pewny. No i wreszcie, czy będzie nas stać na te samochody, które w przyszłości będą poruszać się po ulicach polskich, europejskich miast.
Jeżeli spojrzymy na to, co dzisiaj dzieje się na rynku zarówno energetycznym, jak i na rynku produkcji samochodów, to okazuje się, że te rynki razem się łączą. Rynki razem łączą się, tworzą różne nowe okoliczności. To stwarza szereg barier, które trzeba pokonać. Konferencja move pomaga pokonać te bariery.
Wyzwania, które stoją przed branżą energetyczną i przed branżą motoryzacyjną, zaczynają być ze sobą często tożsame. Widać, że jest to miejsce na solidną dyskusję, wskazywanie wyzwań i de facto szukanie rozwiązań, które stoją przed branżą motoryzacyjną.
Musimy rozmawiać ze wszystkimi partnerami i tradycyjnymi, i nowymi o tym, jak powinniśmy wspierać tą transformację, tak żeby polskie firmy transportowe, polski transport, polska ekonomia, atrakcyjność inwestycyjna Polski utrzymana została na tak wysokim poziomie, jakim jest teraz w Europie.
Motoryzacja dzisiaj i motoryzacja za lat piętnaście to będą zupełnie dwie różne rzeczy, ale już dzisiaj musimy o tym mówić, musimy uczulać rządzących na to, co się zdarzy i na to, żebyśmy my jako Polska byli takim samym miejscem, a może nawet lepszym, jeżeli chodzi o produkcję pojazdów, produkcję części i podzespołów.
To wielka szansa przed Polską, żeby stać się europejskim centrum produkcji samochodów, lecz warunek jest jeden. Europejski konsument potrzebuje zielonych certyfikatów, potrzebuje, by prąd używany w tych fabrykach był ze źródeł odnawialnych.